Ciągną ten dach siłowniki, które widać nad dachem szklanym. To są takie,
Ile tych siłowników jest?
no jest siłowników tyle, ile osiem, czyli siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwie sztuki.
Ile potrzeba? Ile słupów?
siedemdziesiąt, tak, tyle ile słupów. Wszystko jest w układzie siedemdziesiąt dwa. Dach zjeżdża sobie nad dach szklany cztery metry na minutę.
cztery metry na minutę.
Operacja tak trwa w granicach około piętnastu minut. No jest to wrażenie, my przy testach już tutaj to oglądając, no jest takie przeżycie dla nas, jako dla inżynierów, dla wszystkich, bo to jest pewny, pewien moment, że wszyscy pracownicy praktycznie wychodzą, starają się podglądać, jak to jest, to jest, to jest prototyp, proszę Państwa, który naprawdę przy dobrej organizacji, bez potknięcia się udało tutaj to zrobić i to funkcjonuje.
No ten dach musi być też bardzo wytrzymały, prawda? Musi odporny być na śnieg, na grad, na różne warunki tak naprawdę. No w polskim klimacie trudne warunki.
Tak, ale wszystkie elementy, które tutaj mamy, łącznie z korytami, to są elementy podgrzewane, także tutaj zastoin jakichś worków śnieżnych czy, czy zastoin lodowych nie będzie, bo cała instalacja jest podgrzewana. Woda, która... Dach jest obliczony tak jak każda konstrukcja budowlana na warunki, parametry nośności śniegowe, śniegowe, natomiast tu jest, jest na pewno